Powstańmy teraz, aby uczestniczyć w tym obrzędzie błogosławieństwa lektorów. Drodzy kandydaci na lektorów, wśród tych, którzy mają mieć udział w apostolskim posłannictwie głoszenia słowa, macie zająć miejsce i wy, pełniący posługę lektora. Zadaniem lektora jest czytanie wiernym Pisma Świętego w zgromadzeniu liturgicznym. Przez usta lektora rozbrzmiewa słowo Boga samego. Wasza służba jest więc zaszczytną i świętą służbą. Starajcie się o to, aby lekcje Pisma Świętego czytać głośno, wyraźnie, jasno, by wszyscy w Kościele mogli was dobrze usłyszeć i zrozumieć. Przygotujcie się starannie i solidnie do czytania Słowa Bożego. Niechaj więc i życie wasze będzie uczciwe i czyste. Tego bowiem oczekują wierni od tych, którzy są w Kościele, powołani do czytania Słowa Bożego. Macie głosić Chrystusa, który jest solą ziemi i światłem świata. Niech światło prawdy Chrystusowej, które będzie na waszych ustach, ukaże się także w waszym życiu. W ten sposób i życie wasze stanie się światłością w myśl słów Chrystusa Pana. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli zawsze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Niech przystąpią ci, którzy mają być dopuszczeni do posługi lektora w zgromadzeniu ludu Bożego. Adrian Giza,
Jestem.
Adam Juszczak,
Jestem.
Adrian Kosmal, Kacper Krzysztofiak,
Jestem.
Fabian Mysza,
Jestem.
Wojciech Pałys, Dawid Smoleń, Mateusz Świder, Mateusz Wydra,
Jestem.
Jestem.
Jakub Żołądek, Mateusz Sutor, Hubert Zapała, Wojciech Bartosz, Kamil Kępka,
Jestem.
Jakub Jarosz, Błażej Kulas, Kacper Lach, Maksymilian Pajdo, Hubert Rapacz, Dawid Węglarz, Filip Jarosz, Karol Kokoszka, Piotr Kuto, Karol Sułkowski, Bartosz Tafel, Wojciech Pastur, Marcin Woźniczka, Konrad Drożdż, Mateusz Rojek, Ignacy Zając, Wojciech Pazdan, Filip Bokowy, Mateusz Chudy, Adam Janczy, Patryk Matląg, Hubert Molek, Szymon Niezabitowski, Szymon Plata, Fabian Poręba, Igor Rusin, Antoni Snoter, Bartłomiej Sobczak, Karol Woźniak. Czcigodny księże rektorze, wspólnota wiernych prosi Cię o przyjęcie i błogosławieństwo tych wybranych chłopców, którzy mają pełnić posługę lektora.
Czy ci kandydaci są dostatecznie przygotowani i godni tego zadania?
Przygotowywali się do tej służby należycie poprzez naukę, pracę nad formowaniem swojego życia w łasce Bożej, a także przystępowali do sakramentów. Zaświadczam, że zostali uznani za godnych przyjęcia funkcji lektora.
Drodzy chłopcy, pytam każdego z was, czy chcecie służyć Bogu w Kościele przy ołtarzu i ambonie podczas świętych obrzędów oraz czytania Słowa Bożego? Czy wiecie, że służba liturgiczna nakłada na was trudne obowiązki pilności, sumienności i takiego postępowania, by podobało się Panu Jezusowi, któremu macie służyć? Czy przyrzekacie, że będziecie wypełniać wszystkie swoje obowiązki zgodnie z przepisami Świętego Kościoła Rzymskiego, by dobrze pełnić swoją służbę? Drodzy kandydaci, uznając wasze szczere pragnienie, dopuszczam was do pełnienia posługi lektora w zgromadzeniu liturgicznym. Ceńcie sobie tę zaszczytną służbę i dziękujcie Chrystusowi Panu za to, że was do niej wybrał. A teraz pokornie prośmy Boga, aby pobłogosławił tych, którzy mają być dopuszczeni do nowej posługi przy świętych obrzędach w liturgii Kościoła. Wszechmogący Boże, który pragniesz, aby także usta młodzieńców głosiły Twoją chwałę, pobłogosław tych lektorów, aby w sercach przechowywali i w czynach urzeczywistniali to, co ustami będą głosili. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Przyjmijcie tę księgę, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Świętą Księgę, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Świętą Księgę, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych. Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych. Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmijcie tę Księgę Świętą, otaczajcie ją szacunkiem i wiernie przekazujcie Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Przyjmij tę Księgę Świętą, otaczaj ją szacunkiem i wiernie przekazuj Słowo Boże ku chwale Boga i pożytkowi wiernych.
Amen.
Drodzy lektorzy, dla umocnienia waszej wytrwałości w służbie Bożej złóżcie przed całym zgromadzonym tu Kościołem swoje przyrzeczenia.
Panie Jezu Chryste.
Do Boga, który